Pewnie zastanawiasz się, jak trafiłem do więzienia. Otóż opowiem ci historię. Zacznijmy od początku. Ach, kolejny dzień. Chyba idę obejrzeć wiadomości, co się dzisiaj dzieje niby w tym mieście.
Witam każdego w telewizji. Słuchajcie, za niedługo może wybuchnąć wojna w naszym kraju. Więc chowajcie się, będzie rekrutowanie wojska, bo za mało jest. No i
Co? Kurde, serio, kolejna wojna jakaś. Ech, to przecież mam bunkier, więc mógł wejść. Ech, który dzisiaj dzień? A no ta. Kurde. Dzisiaj muszę ten dług spłacić tym gangsterom. Temu kastracikowi, dobra, jadę do nich. Dobra, wychodzę. Już się trochę ciemno zrobiło. Jakoś, po prostu chmury są, no i stało się tak jakoś ponuro. Będzie padać pewnie śnieg. Ech, mogłem inne auto kupić. Żeby miało dach. Dobra, włączam silnik. No i jedziemy. No i zaczął padać śnieg. No, mówiłem o tym. Ale dobra, jedziemy. Patrzę tutaj, czy pociąg czasem jedzie, czy jakiś inny auto tutaj nie jedzie. Hmm. Teraz tutaj. Sprawdzamy, idziemy dalej. Hmm. Dobra, patrzymy lewo, prawo, nic nie jedzie. Więc to dobrze. Jest ślisko, żebym tylko się nie rozbił tym autem, żeby nie było. Dobra, już podjeżdżam. Hmm. To chyba oni. Tak, zaparkuję tutaj. Przy tym parkingu. Raczej przy tym jeździe. Tak. Ach, parkują tutaj, widzę. Ze swoim gangsterskim samochodem.
Idzio, masz ten dług?
Nie mam. Przepraszam, mam za mało pieniędzy po prostu. Mogę da- czekajcie, dam coś, co mam tylko. Mam tylko tyle, wiem, mało jest, ale i tak.
No mało ci powiem.
No wiem.
Jeszcze trochę ci zostało. Dobra, wiesz co?
No.
Przez to, że masz za mało, czeka ciebie kara.
Jaka?
Dowiesz się wkrótce.
To... Ej, dobra, nie no. Jakiś straszny jesteś, typie.
Au! Ty robisz?
Idź stąd.
Okej.
Za parę dni będziesz w więzieniu, zobaczysz.
Okay. Ale no za co to wy powinniście być? To wy powinniście być.
Nie, nie zapłaciłeś.
E, Dobra, oni są podejrzani, ale lepiej stąd uciekam. To szybko jadę. Dobra, ym, jadę szybko do broni, do br sklepu z bronią. Najlepiej potrzeba mi broni. Dobra, bo to będzie straszne, jak oni mi coś zrobią. Lepiej kupię jakąś broń, szykuję się najlepiej. Dobra. A, już przestał padać śnieg, więc to dobrze, już tutaj podjeżdżam pod sklep z bronią. Dobra, włączam silnik. Dobra, włączyłem, idę. Dobra, y, nikogo nie ma tutaj. W sumie nie ma tu kamer. Mogę wziąć pistolet. Rewolwer wezmę. Dobra. Wskakuję. Albo w sumie tutaj oddam im chociaż, chociaż tutaj pieniądze im tutaj dam. Więc lecimy. O kurde, mam mało paliwa. Dobra, jadę na stację benzynową. Już trochę się cieplej zrobiło. Bardzo to szybko. Ale dobra. Podjeżdżamy już pod stację. Musimy zatankować. Policja?
Przepraszam!
Co tu się dzieje?
Góry! Ręce do góry!
Co się stało?
Jest pan zatrzymany.
Nie to pociąg duchu!
Ukojmy pana kurwa w stacji benzynowej.
Do samochodu!
Co kurde?
Samochodu jedziesz!
Ale co zrobiłem niby?
Czy przywalisz snajpera?
Dam.
Chcesz paralizatora?
Nie, nie chcę.
No to do samochodu! W tej chwili do samochodu!
To... A...
Wsiadaj do auta! W tej chwili wsiadaj! Pakować go!
Nie.
Siadaj.
Co się tu dzieje? Co ja zrobiłem?
Przewozimy cię do więzienia! Przewozimy cię do więzienia na przesłuchanie!
Ale nie wiem, co ja zrobiłem. Ja nic nie zrobiłem. Chociaż dajcie mi...
Zrobiłeś! Cicho tam! Cicho tam być z tyłu! My cię wieziemy do służby, do więzienia!
Proszę. <laughs>
Szybko do więzienia! Leżymy! Cicho być tam z tyłu, bo będą środki uspokajające!
Kurde. Nie wiedziałem, że ja tu trafię. Oj.
Wychodź! Wychodź!
Tu idziesz. Dobra, minęło.
To... No.
Chodźcie, ochrona, reszta. Chodźcie tu, policja. Chodź. Że idziesz na przesłuchanie, chodź za mną, chodź za mną, za mną. Idziesz na przesłuchanie. Pamiętaj, jak tylko zrobisz coś, to masz, dostaniesz z broni.
Nie, nie chcę nic zrobić. Ja nie chcę nic...
Stój tu, stój tu, stój. Czekajcie, ochrona, czekajcie, musimy mu dać uspokajacza.
Nie.
Trzy, dwa, jeden. Co to miało być?
Czemu on mnie przeszukuje?
Przeszukuję go.
Nie, on nie może mnie dotykać.
Spokojnie, nic ci nie zrobię.
Możemy, do, ale nie, do celi go, do celi, w celi go przesłuchać, chodźcie.
Jakoś, jakoś tu pusto w tym więzieniu. Co się stało, że tak pusto?
Idziesz do celi, przesu- przegląd- przeszukujemy cię i za chwilę idziesz na ten.
O nie,
Do sali przesłuchań. Do celi, do celi, celi, tutaj, do tej celi.
Ja... Do siei, do siei.
Właź tam.
Tej celi, nie, stój, nie wchodź na łóżko, czekaj, musimy cię prze, przeszukać.
Nie Chcę szukać.
A!
Yy, jesteś czysty? Ale czekaj, nie, ja cię przeszukam. Yy, chwilę, chwila, chwilę, ludzie, idę przeszukać. Czekajcie chwilę po broń do przeszukiwania.
Chyba jest czysty i nic nie ma.
Te! Rewolwer znalazłem!
Co? Jak to? Serio?
Tak, on ma rewolwer.
Zabierz mu go jak najszybciej.
Halo, dzień dobry, co tu się stało?
Ugh.
Widzę jakiegoś zamkniętego we więzieniu. Czy to ten psychofan, którego my próbowali schwytać?
On chyba kiwa, że nie. Ale to na pewno nie ja. Nie jestem psychofanem.
Ten pan psychofan pod nazwą lodówka, lodówka, lodówka zamrażarka?
Adi, powiedz coś.
Czy to ty? Czy to, czy nie, no to pe, pewnie, poli, pewnie policja złapała tego, lodówkę tego, tego psychofana. Pewnie zmienił osobowość. Dobra, trzeba chyba go zamknąć. Zamykać go, bo to pewnie ten lodówkę, ten co spalił celę.
Co?
To jest... No co? Co? Przyznajesz się, jesteś tym moim psychofanem, co podpalili cenę z, ze Skezim. To jesteś ty, co podpaliłeś te wszystkie cele.
Nie! Ja, ja nic nie wiem.
To jest kole... Ucie uciekłeś z kolegą, uciekłeś z kolegą i podpaliłeś cele.
O! O! Ten policjant mi pod stopy strzela!
No my dobrze robi, dobrze może robi, bo czemu ty uciekałeś?
O!
Czemu ty uciekałeś i podpaliłeś cele z kolegą? Wiesz, ile te ceny, na te cele wydatków było?
Au! Au! Ała!
Znaczy policja, nie strzelać go!
Idźcie policja, z nim muszę sam na sam pogadać. Policja, idźcie, mówię. Co ty robisz? Ja muszę sam z nim nagadać, idź stąd.
Eee.
Policjanci, idźcie stąd. Do góry. Wezmę go zaraz na przesłuchanie. Dzień dobry.
Ym, dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, ale serio, ja nic nie wiem. Ja... Bo ja mam tak...
Chce pan zobaczyć te...
Ja mam taki problem.
Panie, pan mnie nie robi w ciula, bo podobny, podobny gościu do pana, tylko taki bikonik uciekł z więzienia i podpalił tutaj dwie cele. Proszę się przyznać.
Ale ja mam taką sprawę, bo ja ogólnie miałem dług do zapłacenia i ogólnie to mi się wydaje, że zostałem wrobiony, bo ogólnie ja... Ja nic nie zrobiłem, ja nic nie okradłem, ani nic nie zniszczyłem.
No ale ty mnie szpiegowałeś, tylko zmieniłeś osobowość, zmieniłeś w ogóle włosy, koszulę. Wiem, że ty, ty jesteś tym lodówką. Ty jesteś tą lodówką, chłopie.
To nie ja.
Lodówka.
Jesteś tą lodówką i czemu ty uciekłeś z kolegą? Gdzie ten twój kolega? Przyznawaj się, boście podpalili cele.
Ja nic nie wiem.
Się, zmienili osobowość, teraz chłopie chyba grasz, nie wiem, jakiś cwanego, podpaliliście cele.
Nie.
Tylko mi jeden ochroniarz zaginął.
Ja nie wiem.
Kurde. Miałem ochroniarza jednego, który mi zaginął.
Ja nic nie wiem, na serio.
Taki, taki zielony, taka choinka.
Y, Nie znam typa. Ej, kto to jest? A to jest ten policjant, ten SWAT.
Mówiłem do policji, proszę wyjść. Ale już. Uciekaj. Czy chcesz dowody?
Co?
Ja mogę powiedzieć o dowodach dla ciebie. Czy chcesz dowody? Żeby nie było.
No pokaż dowody.
Chcesz dowody?
No.
No to chwileczka. Powiem tyle. Zaraz to panu podeślemy, bo chyba pan ma swój telefon.
No właśnie mi zabrali wszystko.
No to panu pokażę na moim to telefonie. Jak cele się paliły, co, kame- co fotopułapka uchwyciła, bo pewnie pan działał, byłem z ochroną. Byłem z ochroną, chcę, a może panu nagranie lepiej pokażę, to będzie lepiej wyglądało.
Niech pan pokaże.
Dobra, teraz tak, widzisz, widzisz kamery?
Tak.
Włączę nagranie. To twoja była sprawka, to wtedy co szedłem z ochroną, wchodzę, a nagle cele się podpaliły, przyznaj się.
Mm.
Twoja to sprawka była.
Ale to serio nie moja.
Ta, nie twoja, masz przerąbane.
Pan ma w ogóle słabą jakość telefonu.
Proszę, jak słabą jakość? Słabą jakość?
No?
Łóżko, na łóżko kładziesz się. W tej chwili.
Co?
Nie no, masz zastrzyk uspokajający, widać, że nerwowy. Do gorszego więzienia, gdzie policja? Policja! Schodzi tu. Dobra, wychodzisz z celi, chłopie.
A co ten policjant robi?
Co?
On to jakieś dziwne wydaje. Yy!
Wyciągaj broń, idziesz za mną, idziesz szybciej, szybciej, nie ociągaj się.
Właśnie!
I tutaj, tędy, ale tu są bronie. Nie, na lewo, idź na lewo. Dobrze, idziesz.
Co to jest za auto?
Wsiadasz do auta, wsiadasz do auta, do tyłu, na, na tył wsiadasz.
To jest ten słynny pojazd y, prezydenta.
Ty też na tu pilnujesz, jedziemy.
To jest ten słynny pojazd prezydenta, o którym słyszałem.
Tak, ale jeżdżę często tym Eclairem, Bugatti, ale no.
Nie.
Jedziemy.
Boże. Się boję tego policjanta obok.
Jedziemy, chłopie. Oj, wypadłem. Jedziemy.
Y.
Na lewo.
Jezu.
Bierzemy, tu mamy port, jedziemy. Czekaj, jedziemy. Czekamy na patrol. Musi przyjechać policjant tamtego oto więzienia. My już tutaj czekamy.
A on skąd będzie jechać niby? Będzie płynąć ty, czy jechać jakimś autem, czy co?
Z więzienia.
Będzie płynąć tam, stamtąd, ale spokojnie. My cię też tutaj weźmiemy na...
Ej, bo coś słyszę jakieś syreny.
Lubię ruchać w
Ej, bo to jakiś policjant przyjechał.
Wyjechał policjant.
Wow.
Proszę wychodzić.
Yy.
Proszę wychodzić.
Dzień dobry, prezydencie.
Tak, prezydent. Prezydent kraju jailbreak.
Mam ważną wiadomość, bo ten policjant z innego więzienia przypłynie za godzinę.
Godzinę przy... Przyjdzie ten policjant? Co? Nie chce się mi godziny czekać. Dobra, chodź, pakujemy cię na łódkę, jedziemy.
Okej.
Idziesz za mną.
Tu.
Policja cię kieruje.
Dum, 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 dum.
Idziemy tutaj na łódkę.
O Boże.
Proszę wsiadać, bezpiecznie, wsiadać to jest bezpiecznie.
O Boże.
Policjant wsiada, pan ten, pan Marian, proszę wsiadać.
Skąd wiesz, jak mam na imię?
Pan Marian.
No i jedziemy.
O Boże. Ile to będzie trwać ta podróż?
Prawdopodobnie będzie trwała z dwie godziny, albo jak dobrze pójdzie, to w pięć minut jesteśmy na miejscu.
O Boże, gdzie my jesteśmy?
Jesteśmy pod twoim nowym domem.
Dum, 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 dum.
Ej, to, ej, to takie, to jest spore te więzienie, jak widzę.
Jedziemy. O, ograniczona, ograniczony obszar, wyłączony oficjalnie rządu. Już nie jesteśmy w naszym państwie, jesteśmy za granicą, ale jesteś we więzieniu.
O Boże.
Dziękuję.
Ej, kto to jest za policjant?
Nieważne. Witaj pod twoim nowym domem.
Ale zamknij tą bramę!
Ej, ten... Ej, ten policjant idzie.
A.
Dzień dobry, czy to nowy więzień?
Tak?
Czyli co?
Nowy więzień, nowy więzień.
A skąd on?
Oto jest tutaj. Przywie- przewieźliśmy go tysiąc kilometrów, bo my, my przyjechali z Jailbreaka. My jesteśmy, ja jestem prezydent Jailbreaka, już mówię szybko. Pro, oj, co się stało? Legitymuję się, legitymuję się, jestem prezydentem miasta, jestem prezydentem państwa Jailbreak.
Dobra, dobra, rozumiem już.
No i zbiegnie za mnie, nie mamy już więzienia strzeżonego.
To bardzo słabo. Ja też kiedyś pracowałem tam jako policjant, ale mnie przenieśli pięć lat temu. Ale po waszym stroju nie wygląda, jakbyście stamtąd byli.
No nie widać jak po tym stroju.
Tak się tu przyjeżdża. Wkłada się ubrania z policji. A ty bierz go. Może go położę.
Bierzcie go może już do celi.
Pomału. Proszę iść.
O Boże. Ej, nikogo w recepcji nie ma.
Dab, dab.
Co się stało? On się chyba wywalił.
Nie no, żyję.
Zgniesz tu w tym pierdlu za to, co zrobiłeś.
Proszę. Nie celuj we mnie!
Ej, nie strzelaj, proszę.
Ej, ej. O.
Ouch.
Pójdź go. Dobra, idziesz. Idziesz.
Czemu zabiliście tu jakiegoś typa przede mną?
Złodziej to.
Zabi...
Idziemy już do celi. Jakiś kryminalista to jest. Proszę do celi.
O.
Do tej celi. Do tej celi. Proszę się położyć. Spokojnie.